Dzień dobry w kolejny wtorek. Wyzwania sto pięć dni dookoła heksagonu szczęścia. Wyzwania, które pozwala Ci małymi krokami udoskonalać ważne obszary w Twoim życiu. Ja nazywam się Katarzyna Szafarczyk, jestem projektantem świadomego życia. Dziś zostawię Cię z kolejną refleksją w obszarze pracy. Często jest tak, że sobie mówimy, a gdybym był bardziej zmotywowany, to bym miał lepsze wyniki. Gdybym zwiększył swoją efektywność, to mógłbym zrobić więcej, więcej w mniejszej ilości czasu. A gdybym to, gdybym tamto. Zacznij zamieniać te sformułowania powinienem, mógłbym, zrobiłbym na zrobię to. Bo idąc dalej w przemyśleniach, jeśli zależy Ci na lepszych wynikach w Twojej pracy, to do czego te lepsze wyniki są Ci potrzebne? Czyż nie są one Ci potrzebne do tego, żebyś mógł lepiej bądź też szybciej realizować Twoje osobiste cele? Zastanów się głębiej. Czy Twoja większa efektywność w pracy nie wpłynie na przyspieszenie realizacji Twoich celów osobistych? Jeśli te cele są spójne z Tobą, jeśli zależy Ci na tym, żeby je zrealizować, to czy naprawdę do pracy potrzebujesz większej motywacji zewnętrznej? Być może warto doprecyzować swoje dlaczego i zastanowić się nad silniejszą motywacją wewnętrzną. Nie wiem, czy czytałeś już książkę Mel Robbins Reguła pięciu sekund. Mel wychodzi z założenia, że motywacja to mit. Mit, który bardzo często przyświeca nam, jest naszą taką wymówką, no bo łatwiej powiedzieć zamiast nie chce mi się czegoś zrobić, mam małą motywację. To tak rozwojowo brzmi, prawda? Natomiast jeśli chcesz coś zmienić w swoim życiu, coś osiągnąć, to będziesz musiał więcej działać niż myśleć. I do tego motywacja nie jest ci potrzebna. Jeśli masz silne dlaczego, wiesz po co to robisz, to zamiast zastanawiać się, zacznij to robić. I do tego nie jest potrzebna motywacja, tylko silna decyzja. Decyzja o zmianie, decyzja o realizacji swoich celów, decyzja o tym, żeby prowadzić być może lepsze życie niż obecne. Albo ty pokierujesz dniem, albo dzień pokieruje tobą. Jeśli twoja motywacja, ta wewnętrzna, będzie wygaszała się w ciągu dnia, to dzień twój, mimo tego, że jest dniem twojego życia, będzie rządził się swoimi prawami. Zdarzenia się będą toczyły, ty nie będziesz miał nad tym kontroli.
Więc zacznij planować każdy ułamek Twojego dnia pod tym kątem, żeby zaplanować swoje działania z największą motywacją. Z takim nastawieniem, że im większe zaangażowanie w Twojej pracy, tym będzie miało to wpływ na realizację Twoich osobistych celów. I do tego, żeby mieć określone własne dlaczego, żeby włączyć sobie tak silną motywację wewnętrzną, byś nie potrzebował tej zewnętrznej. Życzę Ci bardzo efektywnego dnia i słyszymy się już jutro.